Czy zastanawialiście się kiedyś, czy stres może spowodować lub być jednym z czynników ryzyka choroby autoimmunologicznej? Czy może odczułeś lub odczułaś bardzo duże ilości stresu w Twoim życiu, jak na przykład śmierć osoby bliskiej lub wypadek samochodowy i później w Twoim życiu niestety zachorowałaś na chorobę autoimmunologiczną? Także w tym filmie, w dzisiejszym filmie chciałbym opisać właśnie tą zależność stresu oraz choroby autoimmunologicznej, w jakim, w jaki sposób te dwie rzeczy są ze sobą skorelowane, czy faktycznie stres może spowodować chorobę autoimmunologiczną i co z tym możemy zrobić, żeby właśnie obniżyć poziom stresu, żeby pokonać chorobę autoimmunologiczną. Także jeżeli chodzi o badania, które znalazłem na PubMedzie, to jest, to jest taka rzetelna baza danych, badań medycznych, możemy zauważyć na, na tak naprawdę bazie tych trzech badań, że stres jest bardzo silnym czynnikiem ryzyka lub moim zdaniem nawet może spowodować właśnie chorobę autoimmunologiczną. I tutaj znalazłem takie trzy badania na zasadzie właśnie naukowcy po prostu sprawdzili, jak stres działa na osobach, które właśnie chorują, czy tam zachorowały kiedyś na chorobę autoimmunologiczną, chorobę Gravesa-Basedowa, lupus oraz reumatoidalne zapalenie stawów. Jeżeli chodzi o pierwszą grupę, to osoby, które właśnie zachorowały na chorobę Gravesa-Basedowa i odczuły jakiś drastyczny stres w swoim życiu, jak na przykład śmierć osoby bliskiej lub wypadek samochodowy, miały to ryzyko sześć przecinek trzy krotnie większe od osób zdrowych, czyli takich, które po prostu ten stres miały jakoś, w jakiś tam sposób unormowany. Także widzimy, w jakim stopniu ten stres po prostu oddziałuje na nas i faktycznie może wywołać tą chorobę autoimmunologiczną. Kolejne badanie było na bazie pięćdziesięciu czterech tysięcy kobiet. Również naukowcy zauważyli, że kobiety, które faktycznie zachorowały na lupus, miały w swoim życiu bardzo duże ilości stresu. Także widzimy tą zależność pomiędzy właśnie stresem a chorobą autoimmunologiczną później w życiu tych kobiet. Kolejne badanie to jest na, na bazie osób, które zachorowały na reumatoidalne zapalenie stawów. Taka sama analogia, tak? Czyli widzimy, że po prostu osoby, które zachorowały na reumatoidalne zapalenie stawów, bardziej się stresowały, miały tego stresu więcej w swoim życiu, dlatego właśnie no, ten stres był jednym z czynników ryzyka i tak naprawdę bardzo dużym czynnikiem ryzyka, który właśnie tam później w ich życiu wywołał to reumatoidalne zapalenie stawów. No i teraz co możemy z tym zrobić, tak? Jeżeli chodzi o Harvard oraz o Instytut w Massachusetts, zrobili takie badanie razem na zasadzie sprawdzenia, co możemy to z, z tym zrobić, żeby obniżyć po prostu ten stres, żeby zmniejszyć ryzyko no, zachorowania na chorobę autoimmunologiczną i przeprowadzili badanie na zasadzie, po prostu sprawdzili, jak joga, medytacja oraz modlitwa zmniejsza stres i czy osoby, które używają tych trzech rzeczy, potrzebują takich samych ilości leków.
No i z tego badania wynikło, że osoby, które faktycznie regularnie ćwiczą jogę, medytują oraz modlą się, potrzebują około czterdziestu trzech procent mniej leków przy właśnie chorobie autoimmunologicznej. To jest oczywiście badanie statystyczne, więc no jeżeli ćwiczycie, modlicie się i faktycznie medytujecie, nie bierzcie tej informacji no, zbyt po prostu dosłownie. To jest jedynie badanie statystyczne, tak jak mówię, ale faktycznie z tego badania możemy wywnioskować, że, że ta medytacja, modlitwa oraz, e, oraz joga pomagają właśnie obniżyć stres. Głównie tutaj mówimy o kortyzolu, który po prostu jest wydzielany w naszych nadnerczach, który to właśnie może później w naszym życiu spowodować chorobę autoimmunologiczną. No i teraz co możemy z tym zrobić? Ok, takie praktyczne, że tak powiem, kroki, żeby faktycznie zmniejszyć ten kortyzol i zapobiec tej chorobie autoimmunologicznej gdzieś tam później w naszym życiu. To krok pierwszy to jest oczywiście oddychanie. Jeżeli chodzi o oddychanie, mówimy tutaj o oddychaniu głębokim, tak? Czyli jest taka metoda Wim Hofa, mogą sobie Państwo sprawdzić na YouTubie. Wim Hof to jest osoba, która właśnie specjalizuje się w głębokim oddychaniu i zrobił taką bardzo fajną rutynę właśnie głębokiego oddychania. Ta rutyna składa się z dziesięciu minut. Generalnie polega na tym, że głęboko oddychamy przez brzuch na początku, potem przez klatkę piersiową i wdech robimy przez buzię lub przez nos, a wydychamy przez buzię i wydychamy bardzo powoli. I robimy po prostu cykl takich głębokich wdechów przez około pięć do dziesięciu minut dziennie i to faktycznie pomaga nam zmniejszyć kortyzol. Także to jest jedna z, z metod, które faktycznie pomagają obniżyć stres, przez co możemy uniknąć tej choroby autoimmunologicznej gdzieś tam później w naszym życiu. Kolejną taką metodą jest medytowanie. Medytowanie pięć do dziesięciu minut. Moim zdaniem modlitwa to jest również forma medytacji, oczywiście bardziej religijna, bardziej, e, bardziej indywidualna, że tak powiem, ale jest to również forma medytacji. Kolejne dwa kroki to jest spacer oraz bycie towarzyskim. Spacer, dlatego że spacer, jeżeli spacerujemy, jest, znalazłem kolejne badania, które właśnie udowadnia, że po pierwsze zmniejszamy kortyzol, a po drugie pobudzamy takie komórki w naszym ciele, to się nazywa, te komórki nazywają się N K cells. To są takie limfocyty N K, inaczej nazywane komórkami zabójcami, czyli te komórki po prostu zabijają wszystkie szkodliwe komórki w naszym ciele, czyli w wypadku, kiedy twoja komórka w twoim ciele jest zainfekowana przez jakiegoś wirusa lub jest to na przykład komórka rakowa, która może gdzieś tam później w twoim życiu ci zaszkodzić oraz wywołać jakiś po prostu niebezpieczny proces dla ciebie, to te komórki N K właśnie zostają pobudzone w chwili, kiedy po prostu spacerujemy na świeżym powietrzu. I te komórki N K, co one robią? One zabijają te komórki szkodliwe, czyli jest to po prostu forma prewencji, forma ochrony twojego organizmu. Bardzo prosta forma, no ale tak naprawdę ilu z nas ma teraz czas, żeby spacerować dziennie dwadzieścia trzydzieści minut? No oczywiście ten czas mamy, ale musimy ten czas, że tak powiem, odpowiednio zorganizować, bo nie jesteśmy tego świadomi, w jakim spo-, w jaki sposób ten prosty krok, ten po prostu spacer może nas faktycznie ochronić gdzieś tam później w naszym życiu. No i kolejny, piąty już krok jest to bycie towarzyskim. Bycie towarzyskim oczywiście to bardzo prosto brzmi. Możecie się tutaj śmiać, że haha, bycie towarzyskim, w jaki sposób to może nas ochronić przed chorobą autoimmunologiczną. No i tutaj również jest bardzo dużo badań, które po prostu udowadniają, że bycie towarzyskim obniża nasz kortyzol oraz wspomaga na przykład wyrzuty serotoniny oraz dopaminy. Te wszystkie hormony są bardzo ważne, jeżeli chodzi o właśnie ochronę naszego organizmu przed stresem, no i później oczywiście ochronę przed właśnie tymi chorobami autoimmunologicznymi. Jeżeli chodzi o takie statystyczne dane, które pomogą nam zrozumieć, w jakim stopniu właśnie to bycie towarzyskim jest bardzo ważne dla nas, to możecie Państwo sobie zobaczyć coś takiego jak Blue Zones, czyli tak zwane strefy niebieskie. Są to strefy statystycznie właśnie przebadane przez naukowców z najdłuższą ilością, jak to się mówi, z, z, osob-, z, oso-, z osobami ze średnią wieku, która po prostu jest najwyższa, czyli średnia wieku w tych strefach jest najwyższa i śmiertelność jest bardzo, bardzo niska ze względu na to, że po prostu osoby są towarzyskie. Strefy jak na przykład Sardynia oraz na przykład w Kalifornii mamy Loma Lima, jeżeli dobrze pamiętam, Okinawa w Japonii. Są to wszystkie strefy, w których właśnie osoby są bardzo towarzyskie, ludzie są po prostu towarzyscy, dlatego przez to po prostu pomaga nam to obniżyć kortyzol, obniżyć stres, co chroni nas przed, przed właśnie chorobami autoimmunologicznymi oraz wspomaga tą długowieczność. Właśnie szukałem tego, tego słowa, że po prostu długowieczność w tych strefach jest naj, naj, najwyższy właśnie współczynnik długowieczności na całym świecie. I wszystkie te strefy, tak jak powiedziałem, czyli ta Loma Lima, Okinawa, Sardynia we Włoszech, są to strefy, w których ludzie są bardzo towarzyscy, przez co po prostu mają mniej kortyzolu i chroni nas to przed właśnie chorobami autoimmunologicznymi gdzieś tam później w naszym życiu.
Także to już wszystko, krótkie wideo. E, chciałem właśnie Was, Państwa, poinformować o tych pięciu e, krokach oraz o tych kilku badaniach, które znalazłem. E, no tak naprawdę to nie są tylko badania, bo nawet w mojej praktyce widzę, że osoby, które bardziej się stresują, faktycznie ciężej im nawet wyleczyć tą chorobę autoimmunologiczną i tak naprawdę ten stres jest bardzo silnie skorelowany no, z jakimś tam po prostu upadkiem na zdrowiu. Faktycznie musimy się proaktywnie relaksować, gdzieś tam dbać o po prostu o obniżenie tego kortyzolu, żeby wspomóc ten układ immunologiczny i faktycznie ochronić nas przed chorobą autoimmunologiczną lub tą chorobę autoimmunologiczną wyleczyć. Ok, jeżeli mają, mają Państwo jakieś pytania, bardzo proszę komentować i zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych wideo. Gorąco pozdrawiam i dziękuję za oglądanie.